Stonehenge to jedna z najbardziej rozpoznawalnych budowli Starego Kontynentu. Budowana od lat tajemnicza otoczka przy zaangażowaniu wielu mediów z całego świata stworzyła ten obiekt tak niebywałym, że nikt nie użyłby nadużycia, mówiąc, że jest on idealnym dzieckiem turystycznego marketingu. Stonehenge jest wspaniałe i trudno w tym przypadku mówić inaczej. Ta zdumiewająca megalityczna budowla swój początek miała ponad 5000 lat temu. Lecz oprócz jej potężnych rozmiarów równie mocno interesujący jest teren, na którym stoi, który zdaniem wielu radiestetów jest bardzo silnym punktem energetycznym Ziemi. Popularność Stonehenge skutecznie przytłacza inne, równie interesujące miejsca i obiekty o podobnym charakterze, czyniąc je jedynie ciekawostkami lub krótkimi wzmiankami. Niestety z tego powodu wiele unikatowych miejsc i tajemniczych obiektów, między innymi w Polsce, wciąż pozostają na uboczu, ustępując popularności Stonehenge. Kamienne kręgi w kaszubskich Węsiorach od lat systematycznie zyskują na popularności, z każdą chwilą przyciągając coraz większą ilość ciekawych przeszłości turystów. Kamienne kręgi spowite są aurą tajemniczości, gdyż zagadką pozostaje ich czas stworzenia, przeznaczenie i budowniczowie. Wśród kręgu historyków i badaczy regionu kaszubskiego na popularności zyskuje stwierdzenie, że tajemnicze kamienne obiekty zostały stworzone przez Gotów, jednak kaszubskie starodawne legendy zdają się temu przeczyć. O tym magicznym miejscu niekiedy mówi się polskie Stonehenge i takie sformułowanie rzeczywiście ma pewien sens. Kamienny kompleks w Węsiorach zachwyca rozmiarem, unikatowością, niezbadanym przeznaczeniem i silnym tajemniczym majestatem. Nieopodal kamiennych kręgów archeologowie natknęli się na 20 kurhanów, w których odnalezionych zostało ponad 100 ciałopalnych grobów, a w nich setki ozdób i doskonale zachowaną biżuterię. Obszar, na którym znajdują się obiekty, jest piękny i dodatkowo sprzyja atrakcyjności znalezisk. Gęsty sosnowy las i jezioro tworzą niebywały charakter tego miejsca. Kręgi w Węsiorach zostały ułożone z kamiennych prostokątnych dużych płyt o wysokości nawet 1,5 metra. Do obecnych czasów 3 z 4 odkrytych okręgów są w dobrym stanie. Niestety czwarty jest częściowo uszkodzony i utracił swój pierwotny charakter. Warto zaznaczyć, że obwód najbardziej okazałego okręgu wynosi 26 metrów. Kamienie ułożone są według jakiegoś niepoznanego do dzisiaj schematu, jednak wykazują pewną zależność, za pomocą której badacze próbują zrozumieć, jaką funkcję pełniły te unikatowe kręgi.
Historycy oraz archeologowie są zdania, że zbudowane zostały one przez Gotów, którzy zmuszeni do opuszczenia swojego dawnego terytorium, jakim była Skandynawia, wyruszyli na południe, szukając lepszego terenu do życia. Gocki kronikarz Jordanes w dziele Getica opisuje historię, w której Goci opuścili wyspę Skandza wraz ze swoim królem. Po niedługiej przeprawie przez morze postawili stopę na pewnym lądzie, który nazwali Gotiskandza. Popularnie uważa się, że nowo odkrytą krainą przez Gotów było dzisiejsze polskie Pomorze. Goci zamieszkują nowy teren przez około 250 lat, zakładając na nim osady, hodując zwierzęta i tworząc nową kulturę zwaną wielbarską. Kamiennymi kręgami po raz pierwszy poważnie zainteresowali się XIX-wieczni naukowcy. Następnie w latach 50. XX wieku prace archeologiczne w tym rejonie ruszyły z pełną parą. Na pozór wydawałoby się, że ta sprawa zostanie jasno i rzetelnie wyjaśniona, jednakże do dziś kilka pytań związanych z tym miejscem nie doczekało się konkretnej odpowiedzi. Bowiem to miejsce złożone jest z wcześniej wspomnianych kurhanów, które stanowiły swojego rodzaju groby oraz z kamiennych kręgów. I tak jak rola kurhanów została poznana, tak zadanie kamiennego kompleksu nie jest do końca objaśnione. To właśnie kamienne kręgi sprzyjają tworzeniu wielu różnych teorii i założeń. Początkowo badacze uznawali je za pewien rodzaj nagrobków, jednak hipoteza została podważona przez eksperta kultury wielbarskiej profesora Ryszarda Wołągiewicza. Po analizie skandynawskich kronik i legend doszedł do wniosku, że kręgi mogły pełnić rolę spotkań starszyzny plemienia. To w nich prawdopodobnie dochodziło do rytualnych modlitw i odprawiano czary mające na celu wezwanie zmarłych przodków, aby ci pomagali w podejmowaniu najbardziej optymalnych decyzji dla społeczności i przeprowadzaniu osądów. Inne teorie głoszą, że kamienne kręgi pełniły rolę obserwatorium astronomicznego, za pomocą którego wyznaczano najkorzystniejszy czas wysiewu i zbioru plonów. Eugeniusz Leciej, który skrupulatnie bada i interesuje się kamiennym kompleksem od ponad 17 lat, uważa, że kręgi znajdują się na ziemskim punkcie mocy. Energia, o której mówi Leciej, ma równoważyć pola energetyczne u człowieka oraz uzdrawiać zmęczony życiem organizm, przywracając mu energię witalną. Ponoć wielu ludzi, którzy wchodzili do okręgów, przechodziły dreszcze i silne uczucie wypełnienia, jednak inne osoby w ogóle nic nie czuły. Przybywający w to miejsce turyści kontemplują, medytują oraz modlą się, wierząc, że energia miejsca przyniesie im oczyszczenie ciała i ducha. Eugeniusz Leciej otwarcie twierdzi, że kręgi nie zostały zbudowane przez Gotów. Gdyż skoro dotarli na dzisiejsze Pomorze i stamtąd udali się na dalsze wędrówki w kierunku południowym, dlaczego właśnie na południu nie ma już takich okręgów?
Dodatkowo Leciej skłania się ku twierdzeniu, że kręgi pełniły rolę obserwatorium astronomicznego i zostały zbudowane zdecydowanie wcześniej, zanim na tę ziemię przybyli Goci. Dowodem w tej sprawie miały być pozostałości po porostach na kamieniach, które rzekomo miały mieć około 4000 lat lub nawet więcej. W tej chwili warto wspomnieć o kaszubskich legendach opowiadających o gigantach, którzy żyli na Pomorzu wieki temu. Nazywali się Stolemowie. Legendy opowiadają, że odznaczali się niebywałą siłą, ponad kilkukrotnie większą od zwykłych ludzi, nadzwyczajnym wzrostem, a także okrutnością. Ludzie byli przez nich prześladowani i gnębieni. Stolemowie często pysznili się swoją siłą oraz lepszością względem ludzi. Tworzyli liczne rodziny na wzór tych człowieczych. Legendy opisują ich niebywałe zdolności, za pomocą których ukształtowali dzisiejszy teren Kaszub. To Stolemowie tworzyli wzgórza, mielizny na morzu oraz mierzeje na jeziorach. Przykładem ich dzieł mają być Jezioro Osowskie oraz Wdzydzkie. To również oni mieli zbudować kamienne kręgi. Z kolei Józef Ceynowa, który był kaszubskim pisarzem i działaczem kulturalnym, w swoich pracach podawał, że Stolemowie za niegodziwość i złe czyny, które popełniali, zostali skarceni przez bogów, którzy zamienili ich w kamień. Jednakże zupełnie inny obraz Stolemów jawi się w zbiorze legend kaszubskich Dobro zwycięża, gdzie znajduje się opowiadanie, w którym giganci byli dobrymi istotami, pomagającymi ludziom w wielu sprawach, będąc przy tym życzliwymi i dobrymi. Eugeniusz Leciej usłyszał kiedyś od jednego z mieszkańców Kaszub niebywałą historię, która może zakłopotać niejednego. Historia opowiada o wydarzeniu, które miało miejsce w latach 50. Podczas rutynowego patrolu w czasie służby wojskowej niedaleko terenu, gdzie znajdują się okręgi, ziemia pod nogami żołnierzy nagle zaczęła się zapadać. W ułamku sekundy wpadli do czegoś, co przypominało im grobowiec o bardzo dziwnym charakterze. Leciej nadmienia, że w nim żołnierze ujrzeli potężne szkielety. Sprawa ucichła, a żołnierzom nakazano zachowanie wszelkich spraw w tajemnicy i wysłano ich na długi urlop. Sprawa Stolemów gigantów jest naprawdę fascynująca, gdyż legendy o nich są jednymi z nielicznych, które opisują wielkie istoty żyjące niegdyś na polskich ziemiach. Ich kwestia jest o tyle ciekawa, że zarówno zwoje z Qumran, w których zawarta jest starożytna księga gigantów, a także legendy kaszubskie są w dużej mierze zgodne co do charakteru gigantycznych istot. Poniżanie i dominacja nad ludźmi, pycha i okrucieństwo oraz niebywałe zdolności.
Czy legendy z Kaszub opowiadają o tych samych istotach, które szczegółowo opisane są w Księdze Gigantów z Qumran? Jest to niewykluczone, a sprawa wymaga dalszych badań. I tak oto wspomniane legendy rzucają nowe światło na kwestię kamiennych kręgów w Węsiorach. Czy zostały stworzone przez Gotów? Tak uważają historycy oraz inni badacze. Czy mogły zostać stworzone przez Stolemów? Tak podają niektóre kaszubskie legendy. Zatem gdzie leży prawda? Jak i ta sprawa, tak i również inne, podobne, z pewnością przez kolejne lata będą budzić sporo kontrowersji i stawiać nowe pytania. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Zapraszam do podzielenia się spostrzeżeniami w komentarzach. Dziękuję za uwagę i życzę wam miłego dnia.